Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek po dość długiej przerwie z nowego sezonu. To będzie moja pierwsza reakcja na nowy sezon i zapraszam was do oglądania. Dobra, już mi się włącza. Jakiś jednorożec widziałem. Nie gadajcie, że całą mapę zniszczyło. Kevin. Ten zły. Za głośno. Chyba będą te stworki. Zły zniszczyli. Statek wylądował na sezon ósmy. Przybysz. Siódemka. A bo on się zatopił.
Powinniście byli wiedzieć, że wrócimy. Wydaje wam się, że ocaliliście swój mały światek. A tylko przygotowaliście go dla nas. Więc zbierzcie to, co zostało z waszej armii.
Co za jednorożec.
Przygotujcie obronę. Ale wiedzcie, że gdy przybędziemy, pozostanie po was jedynie kurz.
Okej. I mamy tutaj takiego skina. Zapomniałem, jak on się nazywał. Takiego. Jednorożca mamy. Jaki ten? Śmieszny trochę. Co tu jeszcze? Jakąś babeczkę mamy. Małpę jakąś. Rybę i taką babeczkę. No dobra, zakupmy sobie karnet. Oczywiście tańszy. Okej. Okay. Za pierwszy jest ta babeczka. Tu jeszcze z tamtego sezonu. Nowość sezonu. Ciekawe, ciekawe. No dobra. Nas nie interesuje to, tylko karnet. Zobaczmy, co tu mamy. Fałdolce, tego skina. Rybkę. Fajna ryba, fajna. Tu co to jest? Plecak, jakieś malowanie, graffiti, plecak. Jakaś emotka. Tu lotnia chyba. Ta lotnia. Malowanie. Fałdolce. Oj, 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 co tu nacisnąłem? Tu jakiś zegar. A, może, że odliczanie do tego. Do końca mapy. Tu ten skineczek. On nawet spoko, drugi styl. A co tu jeszcze mamy? No nic ciekawego. Tu tego jednorożca. No, jednorożec nawet spoko. Ale ma ryj jak koń. Co to kilof? Tak, kilof. I coś jeszcze? O, jeszcze emotka. Pilniczkuję sobie paznokcie, a to płatki. Plecak. No, śmieszne, śmieszne. Emotka. Ciekawe. Tu złoty jednorożec. I coś tutaj jeszcze mamy. Taką emotkę. A, że jeździk, to może mapa będzie jakaś, na, że bardziej taka kosmiczna. Ciekawe, ciekawe. Tu nic ciekawego. O, małpa. Małpa, co za szef. Co sobie chłop wydziarał. Dobra, tu ten. Jak... On był w tym filmie ze Spider-Manem, ale zapomniałem, jak się nazywał.
Dobra, to co? Idziemy zagrać sobie gierkę. A tu coś się zmieniło? Tylko areny są? Dobra, to zagramy sobie arenę. Co tu problem z pakietem? Dobra, zagrajmy sobie. I zobaczmy, co się zmieniło na mapie. Pierwszy poziom. A wy, widzowie, nie zapomnijcie zostawić suba i łapeczki w górę. Lecimy po tysiąc subów. I będę się cieszył, jak zostawicie suba. Dobra, co my tu mamy? Statek. Rozbity. O Jezu, ale zlaczyło mi. O Jezu, a co tam jest? Dobra. Polecimy, zobaczymy. Na mapie trochę się zmieniło. Raz, dwa, trzy, cztery miejsca. Trochę mało. Miałem nadzieję, że wysadzi mapę, ale... Co to jest? Kawałki U F O się rozsadziły? Gdzie jest U F O? Tam jest U F O. Dobra, polećmy może... Dobra, tam polećmy, widzę tam Kevina, to tam polećmy. Tutaj też coś jest i tu. <clears throat> Mam też jakiś taki... Kolejne te kwadraciki się pojawiają chyba. Miałem nadzieję na nową mapę, ale... Się przeliczyłem. Tutaj się lata? Chyba się tu lata w tym tunelu. Kiedyś już tak było, no. Tak jak kiedyś były te tuby, to teraz się lata w tych. Nawet spoko, ale chyba za daleko to się tym nie poleci. No w sumie. O, spoko skałki, czy co to jest? Kewienki do jedzenia, jak, co, jak one działają? O, C D. Już kiedyś było coś w tym. Nie wiem, czy to nie było właśnie to. Nie, to były chyba kryształki, o ile się nie mylę, albo coś w tym stylu. Coś na tym dziwnie chodzi. Dobra, chodźmy jeszcze zobaczyć tam. Czy jakaś jest nowa broń? Tutaj jest. Nic ciekawego. Ten statek.
Motorówa. Dobra, polecimy sobie tym wirem. Dobra. Działa tam z trzydzieści sekund. Ta kostka Kevina. Dobra, polecę tu. Ale słabo wybija. A mogłem tu... Dobra, polecę, będzie szybciej. O, harpun wrócił. No to ciekawe. Dobra, czyli mamy pierwszą rzecz nową, harpun. Nie, tu nic nie mamy nowego ciekawego? Nie, dobra. Lecimy tam, zobaczyć co tam jest. No, czasowo wyjdzie podobnie. Świetliki, Big Pota, wezmę sobie. To jest ri Rift? Rift? Dobra. Ja pierdzielę. Dobra, zobaczmy. No to jest chyba Rift zwyczajnie. Wow! To nie jest Rift. To nie jest Rift. Co to jest? Ja stąd uciekam. Oni mogą stąd wyjść? Nie, nie mogą już. Ja pierdzielę. Dobra, spróbuję zobaczyć tam, co się dzieje. O, tu jest jakaś skrzynia. O, pedały. Nie. Co to jest za broń? To, to jest minigun kosmiczny? Dobra. Wypiję sobie dwa bigi na szybko. Dobra, piję sobie. Może jakieś nowe rybki są, zobaczę. Spróbuję wyłowić. Nie ma żadnej nowej nazwanej lokacji. A Gaję niby miało zniszczyć, nie zniszczyło. Szkoda, szkoda. Ale przynajmniej jest jaśniejsza mapa, bo zeszedł ten statek. Teraz gdzieś tam leży w morzu. Dobra, idę z... szukać tego łowiska. Zobaczyć, czy jest jakaś nowa rybka. No, chyba nic nie ma nowego. Żadnej rybki, ale nie wiem. Zobaczę. Tutaj nic się nie zmieniło. Dziwnie to widać, jakby strefa była. Co jest grane? Czekajcie.
O, a to co to jest? A to są takie te oczki, dobra. Lecę sobie do strefy. O, co tu wygrane jest? No co tu dodali? Nawet spoko, bo się będzie dało lepiej odrodzić, bo tak to ciężko było. Ciekawe, ciekawe. Albo może więcej busów dodali. Nie wiem, nie wiem. Dobra. No dobra. A bo ja mam tego P M A. A co ja z M-ką zrobię? Co mi wyleciało? Waluty jakieś. Co się z nich robi? Tu jakiś lepszy ten minigun z ubocza. Nie wiem, co to są za te glutki. Waluty. Do czegoś pewnie się przydają, ale nie wiem do czego. <clears throat> Muszę wziąć sobie łyka. O! No. Teraz mam w planach nagrywać częściej odcinki. No, znaczy teraz przez lato prawie w ogóle nie nagrywałem. Nie no, w ogóle nie nagrywałem, więc teraz mam za plan zacząć. Nie, to się... Dobra. Kolejny big. Miałem niebieską emkę chyba, ale gdzieś zgubiłem. To do mnie dzwoni podczas odcinka. Auto jedzie. O, kolejne te, jakaś snajperka, to wezmę sobie. Harpun w sumie wyrzucę. Sobie wezmę tę snajperę. To jest chyba ta szybka, no. Chyba ta szybka. O, lama. Nic ciekawszego później nie znalazłem, więc to będzie na wszystko w tym odcinku. Zapraszam was do kolejnych i trzymajcie się. Naura!